Pierwsze gratulacje, jest drugi gol i jest wreszcie zwycięstwo wyjazdowe, które w tych okolicznościach chyba smakuje jeszcze bardziej.
No tak, mnie też cieszy ta bramka, bo na pewno dała nam takiego kopa. To była bramka na 1-0, na 1-1 i też na pewno uwierzyliśmy po tej bramce i w sumie rezultat był taki, jaki był i no bardzo się z tego cieszymy.
Tam były kontrowersje, niektórzy twierdzą, że faulowałeś rywala. Jak ty to odbierasz?
Nie, według mnie w ogóle nie było żadnych faulów. Zostawiłem po prostu nogę pomiędzy piłkę a zawodnika i ten zawodnik mnie kopnął, więc nie ma żadnej dyskusji, żeby jakiś czy faul, czy coś takiego.
Górnik problemy ma już za sobą. No, ostatnio dobra seria, nie przegrywacie, no i zwycięstwo na wyjeździe, które też jest niezwykle istotne, patrząc na tabelę.
Na pewno chcieliśmy ten ostatni mecz derbowy z Piastem wygrać u siebie i to na pewno nie po to tylko, żeby wygrać i następny mecz przegrać, bo uwierzyliśmy w siebie po tej wygranej i myślę, że do końca tej rundy będziemy punktować kompletami punktów i tego będziemy się trzymać. Na pewno na każdym mecz będziemy zaraz kolejny, zostały dwa mecze i na pewno na każdy z tych meczy wyjdziemy po 3 punkty.
Muszę Cię jeszcze zapytać o jedno, Twoja rywalizacja z Drągowskim. Tam było troszkę takiej nieczystej gry, którą wyłapały kamery.
Tak, już w przerwie mnie pani redaktor pytała. No było, ale to takie bardziej gdzieś tam, żeby odtrącić, nic takiego złośliwego.